Numer 5. Jest to model syfonowy, co oznacza, że nie wymaga baterii. Włącza się samoczynnie po zanurzeniu w akwarium. Zestaw składa się z trójkątnego dzwonu o zaokrąglonych krawędziach, rurki i systemu mocowania. Kształt pierwszego elementu ułatwia jego przenoszenie. Można również dotrzeć do trudno dostępnych miejsc w celu przeprowadzenia kompleksowej konserwacji zbiornika. Ponadto urządzenie jest wyposażone w przycisk zatrzymania. Dzięki temu przyciskowi można w każdej chwili zatrzymać przepływ wody. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 4. Dzięki Marinie sprzątanie stanie się łatwiejsze i wygodniejsze. W tym celu firma wyposażyła ten produkt w wąż o długości 7,6 metra, dzięki temu elementowi nie będziesz miał problemów ze żwirem na dnie swojego akwarium. Ponadto nie trzeba w tym celu zanurzać rąk. W zestawie znajduje się adapter do kranów domowych. Jak widać, ta wersja nie tylko czyści piasek w zbiorniku, ale także może go opróżnić i wymienić wodę. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 3. Ten odnośnik jest przeznaczony do akwariów o głębokości od 45 do 70 cm. Dzięki rurce, która działa jak przedłużenie, można regulować jego wysokość. Nie jest to jednak urządzenie elektryczne, lecz model syfonowy. Możesz mieć pewność, że obsługa tego urządzenia jest prosta. Wystarczy tylko zmontować części i uruchomić mechanizm, otwierając specjalny zawór. Aby jeszcze bardziej zminimalizować liczbę interwencji, próbka ta może być używana zarówno do opróżniania, jak i napełniania. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 2. Model ten jest również zasilany z sieci. Oznacza to, że nie musisz się martwić o baterię, która może nie wystarczyć do wykonania wszystkich zadań, które musisz wykonać. Aby zainstalować ten model, należy go zawiesić. Pozwoli to na zwolnienie miejsca na podłodze. Ponadto funkcja ta lepiej gwarantuje stabilność całego produktu po jego włączeniu. Wszystkie części elektryczne są dobrze zabezpieczone, dzięki czemu użytkownik może bez obaw wykonywać swoje zadania. To wydajne urządzenie ma wydajność od 120 do 340 litrów na godzinę. Link do tego produktu znajduje się w opisie.
Numer 1. Jest to model elektryczny, zasilany z gniazdka ściennego, dzięki czemu nie trzeba się martwić o wyczerpanie baterii. Ponadto firma bardzo dokładnie przeanalizowała rozmiar i konstrukcję tego modelu. Można go zamontować za lub obok tacy na środki czyszczące. Pozwala to uniknąć bałaganu, a jednocześnie zapewnia większą wygodę użytkowania. Jeśli chodzi o działanie urządzenia, jest ono wyposażone w profesjonalny filtr, który oddziela odpady od wody w zbiorniku. Dzięki dwóm dostępnym komorom woda jest czystsza po powrocie do akwarium. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.